Cieszę się bardzo, że możemy spotkać się na Różańcu, na Różańcu w tym znanym wnętrzu z ulicy Zielonej w Łodzi. Posłuchajcie fragmentu, który od razu wprowadza nas w ten temat, o którym chciałbym przez chwilę powiedzieć jako wprowadzenie do naszej modlitwy różańcowej. To jest początek Ewangelii według świętego Łukasza. Anioł wszedł do Maryi i powiedział: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. To jest opowieść o wnętrzu. Już nawet w tej warstwie właśnie narracyjnej jesteśmy wprowadzeni do środka. Anioł wszedł do niej. I to jest bardzo ważny sygnał, że to, co usłyszymy i to, co rozważamy, modląc się tajemnicą nawiedzenia, to jest zaproszenie do tego, żeby być w środku, żeby wejść do tego, co nazywamy życiem wewnętrznym. Bo życie jest wiele. Nawet greka nowotestamentalna zna dwa określenia, bios czy też psyche, ale też mówi o zoe. I właśnie to życie wewnętrzne, w którym rozgrywa się spotkanie Maryi z Bogiem, to jest dokładnie to samo życie wewnętrzne, które masz w sobie ty i które mam w sobie ja. I to jest świat, który jest światem do odkrycia. To jest świat, w którym jest to, co ukryte. Gdy mówię słowo ukrycie, to nie chcę powiedzieć o tym, że ktoś się przed kimś chowa, tylko że właśnie ten świat duchowy, świat Bożego życia w nas, on czeka na kogoś, kto będzie pasjonatem tej wędrówki, kogoś, kto też da się wprowadzić głębiej niż tylko zmysły, głębiej niż tylko to, co można zobaczyć ludzkim spojrzeniem, czy pomyśleć nawet najbardziej bystrym intelektem. To wewnętrzne życie jest równocześnie jakimś dotknięciem wnętrza Boga. Moglibyśmy powiedzieć, że definicja życia wewnętrznego to jest wnętrze Boga, które się przed nami otwiera i do którego my mamy dostęp.
Pomyśl sobie, że rozważając tę tajemnicę, myśląc kiedykolwiek właśnie o tym spotkaniu, które nazywamy nawiedzeniem, wchodzisz do tej tajemnej komnaty, która ma bardzo wiele przestrzeni, która jest niezgłębiona tak naprawdę, tak jak niezgłębiony jest Bóg w swoim wewnętrznym życiu, tak, i to jest niesamowite, również ludzkie wnętrze, gdy otwiera się na tę tajemniczą łączność z Bogiem, jest czymś niezgłębionym. Dobrze jest z pokorą, zaciekawieniem, ale też z miłością otworzyć się na własne wnętrze. Niekiedy otwieramy się na różnego rodzaju nasze zewnętrzności. Pozwalamy i dobrze zmysłom penetrować świat zewnętrzny. Czasami wydajemy się wyciągać naszym emocjom i myślom gdzieś na powierzchnię zdarzeń. Natomiast jesteśmy zaproszeni przez Bożego Ducha, a asystuje temu zawsze też nasz anioł, stróż, czy też wielu świętych, którzy zasmakowali wewnętrznego życia z Bogiem, abyśmy my także wchodzili w to wewnętrzne spotkanie, wewnętrzne życie, wewnętrzne spotkanie, jak skarb ukryty w ziemi, o którym mówił Jezus w przypowieści. Na ile już poznałaś, poznałeś swój wewnętrzny świat, na ile jest to dla ciebie kraina fascynująca, a jest to kraina najpiękniejsza, bo tam możesz usłyszeć Boga, który kieruje do ciebie bardzo osobiste wyznanie i wezwanie. Tajemnica zwiastowania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrej nocy.